A więc witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony AjSon, a to jest kolejny odcinek z gry Medieval Dynasty. Dzisiaj zajmę się trochę rzeczami, które opisał mój widz oraz postaram się zrobić zadanie dla Uniegosta, żeby spotkać się z tą Dyter. Po części zacznie to jakby progresować moją historię. Jak widzicie, ogólnie udało się już jakieś pierwsze plony ogarnąć. Już tutaj sałata jest, jakieś marchewki chyba tutaj były, albo cebula. Bo wszystkie nasiona wrzuciłem, no tak jak widzicie nawóz też już jest produkowany. Jeżeli chodzi o jajka i tak dalej, to też już wszystko w miarę ogarnięte. O, i jak widzicie tutaj też ta jabłoń rośnie. Tylko nie wiem, nie mogę chyba zbierać jeszcze tych jabłek z jabłoni. No chyba nie mogę. Nie, nie mogę ich nawet strząknąć. Także <clears throat> jeszcze mi się wydaje, że są za małe. Za małe te jabłonie. Jeżeli chodzi o te podpowiedzi tutaj Radiefa, tak? Nie wiem, czy tak się to ten twój nick czyta. To te mięso ogarnąłem sobie na spokojnie. W sensie zostawiłem wcześniej na 90% te mięso, a... O Jezu, czego piejesz? Dobra, koryto sobie uzupełnimy, bo mamy trochę tej paszy. I tak, to ogarnąłem te mięso, no i tutaj jeżeli chodzi o paszę dla zwierząt, to jedno ziarno owsa i żyta plus 5 słomy. Zobaczymy w ogóle, czy tą paszę, mam jakąś recepturę na tą paszę. Jeżeli mam, no to będę musiał się też zająć tym, żeby to wszystko pościągać, poogarniać, ale widzę, że tutaj nieźle młócą, robią coś, także już coś się zaczyna dziać. Pasza dla zwierząt, to tak, słomy mam dużo, ziarno owsa też już jakoś jest i ziarno żyta, no to będę musiał po prostu, ten owies już się tutaj ogarnia, także będzie trzeba ziarno żyta wziąć i zrobić na kawałku pola. Niech oni ogarniają uprawy, no i z tego później będzie można tą paszę robić, także jeszcze muszę się zająć tym, żeby kupić żyto, jak gdzieś będę. No to już ładnie pościnali, tam nawożą, ogarniają. Także jestem zadowolony. Mam w ogóle jakieś zadanie w wiosce. Podejdziemy sobie tutaj do tej mieszkanki. Zobaczymy, co ona od nas chce. Przyniosę ci nowy łuk.
A tak w ogóle to mam jakiś łuk.
How are you?
Chyba.
Hey.
Przynajmniej tak mi się wydawało, że mam. Bo mam długi łuk, a miałem też zwykły łuk. Sorry, że znowu scrolluję, ale już przyzwyczajenie. No mam zwykły łuk. Nie mogę ci dać tego łuku?
How is life treating you?
Pokażcie mi w ogóle ten dziennik. A, długi łuk mam jej dostarczyć. Aha, czyli ona chce jeszcze długi łuk. Ola Boga. A to drogi jest ten interes. Dobra, zobaczymy, czy mi się w ogóle będzie opłacało to zrobić. A teraz zająłbym się ogólnie kwestią tego, żeby pójść to zadanie zrobić. To widzę, że znowu brak przedmiotów nawóz. No, muszę się zająć tym, żeby zrobić też następne miejsce hodowlane dla jakichś świń i tam innych rzeczy i wtedy ten nawóz będę miał z gnoju i już będę na plus. Dobra, a teraz zrobię szybkie cięcie. Przejdę się te 800 metrów do Dytera, żeby porozmawiać. No i myślę, że będzie ok. Gdzie jest ten drugi dzik tu? Dobra, leżysz. No i mamy w ogóle poziom złowiectwa. Także dla mnie w porządku. No i dobra, skóry mam dużo, mięsa też sporo. I tak sprawdźmy, co ja tu mogę sobie jeszcze dostarczyć. Mam więcej punktów doświadczenia z tego tytułu. O, tropienie zwierząt w trybie inspektora. To jest też ważne, bo jeżeli będę miał jakieś zadanie, to też będzie łatwo można zlokalizować zwierzęta o danym typie. Wolniejsze psucie broni i szanse na pozyskanie dodatkowych zasobów to też na razie mnie nie interesuje. Chyba że to wpływa na moich mieszkańców też. W sensie jak myśliwy coś poluje na coś, no to też to ogarnia. Dobra, to ja idę, widzimy się za chwilę. No, jeszcze po drodze jakąś tą znalazłem skrzynię. I łopata. A co w skrzynce jest? O, 227 monet. Przygarniemy i miksturę kondycji. No tak jak z wami wcześniej rozmawiałem, to kondycję ogólnie zostawiłem włączoną na nieskończoność, więc no więc tak.
Nie potrzebuję po prostu tej mikstury. O, idąc po górach znalazłem jeszcze figurki jakieś. Figurki królików i wilk na górze. O, i niedźwiedź na dole jest. Nawet dwa niedźwiedzie. Dobrze, że tędy nie poszedłem główną ścieżką, bo słabo by się to dla mnie skończyło. Także przeszedłem sobie naokoło. Ale fajnie, bo przynajmniej te figurki poznajdywałem. Nie wiem, czy one mają jakieś znaczenie, że kilka królików naokoło, jeden wilk na górze. Czy to była jakaś podpowiedź pod kątem fabuły. No i dobra, teoretycznie na mapie chyba jesteśmy na miejscu, ale musimy znaleźć teraz tą dyter. Bo tego dytera, nie wiem, czy jak to się tam wymawia. W tej lokalizacji widzę, że tylko to miejsce jest, więc pewnie tutaj. Dokładnie. Dyter. A co ci motyka?
Ale powymyślał. Jeszcze żonę chciał. Szkoda, że dzieci jeszcze przy okazji. I tak, do Hornicy musimy iść. On gadał coś o koniu. Na konia mnie nie stać, więc pewnie będzie problem z ogarnięciem tej misji. Bo koń kosztuje chyba kilka tysięcy. Jeżeli mi się uda w ogóle go zdobyć, no to już za jakiś czas na pewno nie teraz. O, wilka widzę, który już mnie zauważył. Ja nie chcę się z nim walczyć, więc sobie biegnę dalej. Dobra, tu mamy woźnicę, także przy hornicy już jesteśmy. Od razu mogę zerknąć, czy tam mieszkańców jakichś nie ma nowych do wioski. Wiem, że zapotrzebowania pod kątem mięsa nie mam, więc też będę musiał jeszcze jedno miejsce pod myśliwych zrobić. I tu widzę, że ta babeczka jest dobra pod to, więc będzie trzeba ją ogarnąć. O, Kestrel. Jak poszło? Miałeś rację, ale Lorden został zamordowany.
No dobra, plus tej rozmowy jest taki, że nie będę musiał konia ogarniać za kilka tysięcy. Minus jest taki, że muszę teraz iść do Jezericy. To znowu jest prawie 1000 metrów. Także dla mnie w sumie minus.
Greetings, stranger.
Co ty byś chciała? Gęby do wykarmienia. Czego ci potrzeba w ogóle? Mięso 4, no to mam 80 i rybie mięso 2. Podejdziemy do tej jezernicy, czy jak to się tam zwie. No, 900. I zdobędziemy te mięso może od razu w tamtym miejscu. Także pójdziemy sobie te 900 metrów i za chwilę do was wrócę. Widzę, że bardzo ładna lokacja po drodze. <clears throat> Całkiem fajna do jakiegoś osiedlenia, w sensie jakoś na wodzie może albo coś. Nie wiem, czy się tak da w ogóle w powietrzu robić te struktury i później na tym stawiać cokolwiek, ale chyba tutaj nie ma takich podstaw i tak dalej, żeby to postawić, bo na środku fajnie by było jakoś mieć taki domek i ten, ale to bardziej jest kwestia osad, więc no 2 na 10. Tym bardziej jest duży, duży skos wszędzie, więc pewnie się mylę. No i dobra, jestem już w tej wiosce. Także musimy porozmawiać z tym Domagojem całym, 15 metrów stąd. O, siedzi w karczmie, okej. Widzę, że nie lubisz marnować czasu, co? O Jezu, jeszcze muszę kuszę ogarnąć.
It's nice to trade is in my nature.
Włócznia rybacka. <clears throat> Albo po prostu rybie mięso dwa mogę kupić.
Może bym sobie tą włócznię rybacką kupił jedną. Ja kupię sobie tą włócznię, zobaczymy, jak się w ogóle z tego łowi. Jeżeli chodzi o tą kuszę, no to nie chyba muszę gdzieś znowu zapierdzielać do Hornicy, bo w Hornicy był tam chyba ten myśliwy. Słabo bardzo. Dobra, ale weźmy sobie teraz to do łowienia. Gdzie to jest w ogóle? Znowu scrolluję niepotrzebnie. No to będzie chyba w narzędziach w ogóle. Tak, włócznia jest tu. I pod czwórkę ją wrzucę. Dobra. To mamy i spróbujemy sobie z dwie ryby ogarnąć. Nie wiem, czy to się tak łowi, czy to trzeba rzucać tym. Nie wiem. Dobra. Nie wiem, czy mi ryby będzie wskazywało. Nie widzę ryb. O, szczupaka gdzieś wykryło. Mhm. No nie, no trudne to jest. Nie widzę żadnych ryb. Ten za czymś biega. No nie wiem. Dobra, bo ja w sumie nie ogarniam, jak tego szczupaka wziąć. Nie wiem, czy on gdzieś jest bliżej brzegu one się spełnią, czy to trzeba gdzieś dalej chodzić. Ale mi się wydaje, że on powinien być gdzieś tu. Nie widzę w ogóle tych ryb. No powinny być te szczupaki widoczne tak ogólnie na pierwszy rzut oka, tak mi się wydaje. Bo jeżeli chodzi o to łowienie, no to tak też powinno być. Dobra, ale nie widzę w ogóle tych szczupaków, więc no idę kupię te dwa mięsa po prostu. I będziemy musieli wrócić chyba z kuszą do Magoja, ale najpierw do Hornicy musimy się udać. Także tak, a u tego gościa, który tu siedział przy stole, ja jeszcze kupię tego mięsa.
You let me show You my wares.
Na razie załatwię to tak, ale postaram się jakoś
You have returned. Take care.
mniej więcej dowiedzieć, jak się to robi. Te gęby do wykarmienia są w hornicy pewnie. No ale mam mięso i wszystko już jest. No i w hornicy właśnie. Jeżeli chodzi o ten łuk, czy tam kuszę, to tego tak na miejscu nie zrobię. Też żadnego kowala też tu nie ma na pewno. Tu chałupa zwykła. No i tu też na pewno jakieś zwykłe chałupy, także też tego nie ogarnę w tym miejscu. Bo to jest taka typowo wioska rybacka. Dobra, udamy się do Hornicy. Z powrotem to 900 metrów. Chyba że mogę w ogóle wykupić sobie gdzieś u tego. Nie wiem, czy to w ogóle jest ten gościu, co przewozi ludzi. Chyba jest, to by mi trochę ułatwił sprawę. I poza odcinkami będę musiał się zająć też wydobyciem. I weźmiemy, posprzedajemy później trochę tego metalu znowu, czy tamtego.
How have you been?
Za 320. No dobra, to i tak jakbym biegł, czy bym szedł, to muszę trochę tego nabyć. Nie wiem w ogóle ile mam kasy. 242, a tam 320 jest potrzebne, żeby się do Hornicy dostać. Dobra, nie wiem, czego potrzebuję. Patyków potrzebuję. Dobra, chyba mi się wydaje, że powinno już starczyć. Tego podejdźmy z powrotem do wioski. Mam nadzieję, że spać nie poszli. Ale chyba nie. A może? No nie, to zamiata jeszcze.
Hello, Trav. Whatever you need, I've got it.
Mhm. Gdzie on te noże? No, dobra, stać mnie.
Traveler, see you soon.
Także lecimy do Hornicy bezpośrednio. I w Hornicy mam zadanie te gęby do wykarmienia, to to skończymy. No dalej się zobaczy jeszcze.
Ah, you have returned.
Dobra. No i jesteśmy w Hornicy. Nie wiem, czy to zadanie będę mógł oddać, bo jest noc. Także pewnie będę musiał się przespać do rana i wtedy ogarnąć temat. Bo ona poszła na pewno spać, to jest już środek nocy.
Chociaż nie, jest tutaj. No i dobra. 60 monet mi jeszcze dała, także jestem zadowolony. No i to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja się będę musiał zająć jeszcze rozmową z tą Idą całą w Borowie. I tu mam kilka zadań pobocznych, ale to później jak pójdę właśnie po metal, to się zajmę może tymi zadaniami tutaj obok. I w Tutkach widzę, że są dwa zadania. Także tak. Jak na razie to by było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wszystkiego dobrego, miłego dnia i miłego wieczoru, jeżeli oglądacie to wieczorem. Na razie i cześć.